Dzień dobry wieczór, witajcie w Osnowa News. W tym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o kilku nowościach, które pojawiły się w naszym sklepie. Czekamy, może tak, są nowości, które się już pojawiły i są takie, na które będziemy jeszcze czekać. Niestety dosyć dużym opóźnieniem znowu jak zwykle wykazuje się firma Artis Opus, która pomimo obietnicy miała nam w zeszłym miesiącu już wysłać zestawy pędzli, na które wiem, że czekacie i widzę, że spoglądacie, cały czas szukacie tych pędzli u nas na stronie. No niestety sytuacja wygląda jak wygląda. Oni obiecali, tydzień minął, obietnica niedotrzymana, no niestety tak to z nimi jest. Mają na tyle dużo zamówień, że po prostu no, nie wyrabiają się, tak to ujmijmy, że się nie wyrabiają z tymi zamówieniami. No mam nadzieję, że jest szansa taka, żebyśmy znowu w tym tygodniu będziemy oczywiście ich gnębić, żeby nam potwierdzili, czy już będą wysyłać, czy mogliby nam już wysłać to nasze zamówienie, bo podobno jest gotowe. Nie wiem, co stoi na przeszkodzie, żeby je wysłać, opłacone, gotowe. Musimy tylko jeszcze zapłacić cło, jak ono już dojedzie, ale to już pomijając te brexitowe utrudnienia, które powstały. Kolejną rzeczą, która pojawiła się, mamy już zestawy od Injona i od Vincenta, jeżeli chodzi o ProAcryl firmy Monuments Hobby. Także jak najbardziej te zestawy są dostępne, możecie sobie już te zestawy u nas zamawiać. Pojawiły się również, dużo zapytań pojawia się o Boarding Patrole. No niestety sytuacja wygląda w ten sposób na tą chwilę, przynajmniej Games Workshop tak nam tutaj to komunikuje, że te Boarding Patrole to był taki incydent w historii ich firmy, czyli one pojawiły się po to, żeby bardziej rozpopularyzować ten styl gry Boarding Action, no i niekoniecznie będą się pojawiały ponownie, bo próbujemy zamawiać zestawy i na przykład zestaw, o który dosyć często pytacie, czyli na przykład zestaw Tau, no niestety ten zestaw na tą chwilę jest niedostępny. Pomimo tego, że on gdzieś tam funkcjonuje w formularzu zamówień Games Workshop, no ale no, zamawiamy go i za każdym razem dostajemy odpowiedź niedostępny na magazynie. No i też jak rozmawiałem tu z naszym opiekunem, no to też nam przekazał tylko taką informację, że jeżeli coś jest jeszcze w formularzu, to jest możliwe, że będzie jeszcze dostępne, ale widzę, że te Boarding Patrole, które na przykład były jeszcze 2 tygodnie temu w formularzu, one powoli znikają. Także no, myślę, że to jest na zasadzie do wyprzedania tych zestawów, które nie sprzedały się jakoś tam szczególnie. No i później już tych Boarding Patroli prawdopodobnie nie będzie. No wiadomo, one zabierały figurki, które możecie kupić też oddzielnie, no i tutaj najprawdopodobniej właśnie miały tylko posłużyć temu, żeby rozpopularyzować Boarding Action, który bardzo polecam, bo na początek jest to bardzo fajna, że tak powiem, fajne wejście do 40, a przy okazji, szczerze mówiąc, później też daje dużo zabawy, bo te wszystkie misje, które jak je pozbieracie, Te wszystkie misje właśnie one bardzo urozmaicają tą rozgrywkę i ta gra się staje bardzo taka zróżnicowana i dzięki temu też ciekawa. Kolejnym pytaniem, które dość często pada, jest pytanie o Warhammer Old World, czyli o Stary Świat. No jak wiecie, jest on cały czas jeszcze w tym takim deweloperskim, designerskim stadium. Games Workshop rzuca nam co chwilę ciekawe informacje na temat tego, jak to powstaje, jak powstają figurki, jak powstaje ten świat. Myślę, że jest szansa, żeby na koniec roku, może na święta pojawiło się jakieś pudło startowe, które będzie dostępne do kupienia, w którym będziemy mogli mieć na pewno gdzieś tutaj te armie z Bretonii, bo widać, że dosyć mocno te armie są tutaj przedstawiane i pewnie jakichś ich przeciwników w tym jednym pudle. Z tego, co już zdążyliśmy się dowiedzieć, na przykład 14 była taka już informacja mówiąca o podstawkach, czyli wiemy, że sama gra będzie jednak na kwadratowych podstawkach, będziemy walczyli raczej takimi regimentami, które będą chodziły w zwartym jakimś szyku, tak jak to powiedzmy sobie było gdzieś tam w tych takich czasach średniowiecznych. Chociaż nie jestem do końca tego przekonany, ale generalnie no tak to było też w Starym Świecie. No i teraz w momencie, kiedy będziecie mieli swoje figurki stare, no to trzeba się będzie przygotować na to, że jednak te figurki będą musiały zmienić swoje podstawki ze względu na to, że Games Workshop zdecydował, że te podstawki będą odrobinę większe. Jest to uzasadnione przede wszystkim tym, że te figurki nowe będą miały bardziej dynamiczne pozy. No i faktycznie, jeżeli te podstawki byłyby takie małe jak były, no to byłoby ciężko zachować, że tak powiem, zwarty oddział, ponieważ no, te figurki by na siebie nachodziły, przy założeniu, że chcemy, żeby były bardziej dynamiczne w swoich pozach. Same figurki nie powiększą się, nie będą miały w innej skali, tylko po prostu będą na większych podstawkach, co sprawi, że będą te oddziały bardziej takie przejrzyste i będzie można faktycznie zastosować jakieś ciekawsze pozy dla tych nowych figurek. Na pewno jeżeli chodzi o, bo też padały pytania o Cursed City, co będzie z Cursed City, no z tego co wiem, na tą chwilę nie są przygotowane żadne nowe dodatki. Myślę, że Games Workshop <laughs> może nas również zaskoczyć czymś takim gdzieś na święta, może coś takiego wyskoczy, może na wakacje. No ale na pewno musimy się liczyć z tym, że Cursed City jako gra jest dla nich w pewnym sensie już zamknięta, czyli te wszystkie dodatki, które miały się ukazać, może będą się ukazywały później tylko jako mail order, czyli będziemy mogli je sobie domówić. I tutaj też a propos mail ordera, no chciałbym wyjaśnić wszystkim, bo niektórzy pytają i tak niekoniecznie do końca rozumieją intencje tych zamówień. Zamówienia typu mail order są to zamówienia, które Games Workshop stosuje dla takich modeli, które teoretycznie wycofał już z produkcji, czyli modele, które przebrzmiały, że tak powiem, w swojej chwale i one gdzieś tam czekają na to, że ktoś będzie chciał je zamówić. No i wtedy zazwyczaj to się odbywa w ten sposób, że Games Workshop co jakiś czas produkuje trochę tych figurek. No nie ma ich zbyt wiele zazwyczaj. Zazwyczaj jest to powiedzmy, no nie wiem, w skali świata pewnie to będzie może i ze 100 kompletów takich. No ale generalnie jak zwrócicie uwagę, Jeżeli będziecie szukali jakiegoś ciekawego modelu, który chcielibyście zdobyć i na przykład jednego dnia on będzie jako mail order, pojawi się, a za 2 dni już go nie ma. Czyli ta ilość tych modeli jednak była niewielka. No i to się też dotyczy, znaczy co się zmienia w tych modelach, to też jest ważna, ważna informacja. Games Workshop, jeżeli na przykład produkuje modele, które były przygotowane do gry Warcry albo do Underworlds, jeżeli one się pojawią w jakimś zestawie takim właśnie w formie mail ordera, no to musicie się liczyć z tym, że one nie będą posiadały żadnych kart, które były dołączane wcześniej do tych zestawów. No i jak teraz widzimy, zazwyczaj są trochę droższe niż to, co można było kupić oryginalnie, kiedy one wychodziły na rynek i były nawet z kartami dostępne. Także tutaj może się zdarzyć taka sytuacja, że te modele będą droższe, co może dziwić, no bo w końcu nie mają jeszcze tych kart dodatkowo, są w jakimś białym, albo teraz już widzę, że niektóre modele pojawiają się w takich nowych, czarnych pudełkach. No ale większość jeszcze przychodzi w białych, no i ktoś mówi, no ale czy to jest oryginalne, czy to nie jest oryginalne. No jest oryginalne, tylko po prostu Games Workshop traktuje to jako takie jakby właśnie produkcja na zamówienie, czyli ten mail order, nie? Czyli wysyłamy maila i chcemy zdobyć. Dlatego Games Workshop tutaj, jeżeli byście na przykład chcieli jakieś modele i widzicie, że długo ich nie ma, no to w tej sytuacji warto kliknąć tam na tą ikonkę, która mówi: przypomnij mi, jak ten model będzie, poinformuj mnie o tym, bo jest to sygnał dla Games Workshop, że ktoś chce te modele i oni też te modele wtedy troszkę szybciej wrzucają do kolejki na produkcję. No i jest szansa, że ten model znowu się pojawi i będzie dostępny w jakiejś tam pewnie niewielkiej ilości, ale jak dostaniecie tego maila i od razu to wykorzystacie, no to będziecie mogli to sobie zamówić, albo dajcie znać nam, jeżeli jakiś model chcecie, no to zawsze tam trochę taniej jesteśmy w stanie ten model Wam później sprzedać i my możemy ten model dla Was po prostu zamówić. No i to w skrócie na tym polega mail order. Są też takie zamówienia make to order, chyba tak to się nazywa. W odróżnieniu od mail order jest to zamówienie, które tak naprawdę my nie możemy go złożyć jako dystrybutor. Nie możemy go złożyć ze względu na to, że to jest zamówienie dla osób prywatnych, czyli w momencie, kiedy będziecie chcieli sobie zamówić jakiś model, czy jakąś książkę, jakiś podręcznik, który jest jako make to order, czyli ma taki młoteczek narysowany, no to w tym momencie ten młoteczek mówi, że no my tego nie ma sensu, żebyśmy my to zamawiali, bo dokładnie zapłacimy taką samą cenę, jak wy byście zapłacili. No i w tej sytuacji, no wiadomo, to jest bez sensu i dla Was, i dla nas, bo jeżeli zamówicie na Games Workshop powyżej 250 zł, to oni Wam zrobią tą przesyłkę gratis. No i też trzeba jeszcze pamiętać, że nawet jak my zamawiamy to tam, to przy mail orderze my mamy tam jakąś marżę obniżoną, wiadomo, dostajemy upust, ale nie jest on taki sam jak przy zwykłych zamówieniach, także też nie jesteśmy w stanie z tą ceną zejść bardzo nisko, ale zazwyczaj staramy się, żeby ta cena była niższa niż na stronie Games Workshop.
Dobrze, i to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. Na razie, cześć.